Tak, to pierwsze spotkanie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Arkadiusz Żabka, witam słuchaczy, witam internautów, a naszym porannym gościem Mieczysław Kieca, prezydent Wodzisławia Śląskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, drodzy radiosłuchacze, wszystkiego dobrego na nowy dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Dużo normalności i spokoju, jeżeli będzie nam to dane.
Ale się rozpędził, jeszcze nie zdążyłem zapytać o życzenia noworoczne, a tu już poszło. Panie prezydencie, wszyscy mówią, pan też mówił niedawno w tym studiu, że to jest fatalny czas dla samorządów. Czy ten rok będzie równie zły?
Będzie bardzo, bardzo trudny i niestety dane finansowe, o których mówiłem w zeszłym roku, potwierdziły się z początkiem tego roku, także prognozy nie napawają optymizmem.
Ale niech pan zobaczy, co się wczoraj stało. Podnieśli V A T na benzynę, a benzyna dalej w tej samej cenie. To może nie jest tak źle.
Też, też uwielbiam takie cuda, jeżeli mówi się o tym, że U O K I K ma prowadzić kontrolę tego, czy nie było sztucznego pompowania zapasów finansowych w Orlenie właśnie przez ostatnie półtorej miesiąca, więc sami zgromadziliśmy sobie te zapasy, jak zwykle bywa.
Panie prezydencie, zerknijmy do Wodzisławia. Jakie to będzie trzysta sześćdziesiąt ile? Trzy, dwa dni najbliższe? Czego się mogą spodziewać mieszkańcy?
Na pewno y, bardzo dużo wymagających decyzji przed nami. Y, mamy uchwalony budżet y, przez Radę Miasta Wodzisławia Śląskiego, choć jest to budżet, który wnioskowałem, aby nie uchwalać w zeszłym roku ze względu na y, wielkie braki. I niestety y, te obawy, które przekazywałem radnym jeszcze w grudniu, potwierdziły się w dniu wczorajszym z pierwszych danych finansowych zamykających rok poprzedni.
Ale tak po polsku.
A tak po polsku. Jest to budżet, w którym mimo dwustu czterdziestu pięciu milionów nie mamy na rzeczy podstawowe, czyli nie mamy zabudżetowanych między innymi wynagrodzeń w wielu grupach do końca tego roku. Po prostu nie byliśmy w stanie. Inflacja, podwyżki, obniżka podatków, która jest związana z Polskim Ładem. Od ostatnich trzech lat Wodzisław dostaje coraz mniejsze podatki w związku z Ładem, powoduje, że ten budżet po prostu się nie spina.
Czyli nie będzie na wypłaty. Póki co jest do czerwca. Są zabezpieczone środki?
Bardzo różnie. W przypadku oświaty musieliśmy zaniżyć paragraf wynagrodzeń, żeby w ogóle spiąć budżet o około czternaście milionów złotych.
Mhm.
To oznacza w przypadku Wodzisławia, że pensje są zabudżetowane mniej więcej do sierpnia roku bieżącego.
Co potem?
No i właśnie, dlatego proponowałem Radzie Miasta, aby nie uchwalać tego w grudniu, poczekać z dodatkowymi wydatkami, pomysłami, uchwalić budżet w styczniu, zobaczyć, jak zamkniemy rok i przeznaczyć środki tak, żeby nie budzić niepokoi społecznych, bo to jest dla każdego bardzo wymagająca sytuacja. Rada oczywiście zrobiła po swojemu. Co więcej, uchwaliła dodatkowych zadań na ponad dziesięć milionów, uchwaliła wirtualne obietnice wyborcze, które sfinansuje z wirtualnych pieniędzy w roku wyborczym Gwarantowanym przez PiS, Wspólnotę Samorządową i Wodzisław dwa zero.
Mówi pan, że może nie wystarczyć na wypłaty, a w Urzędzie Miasta pana pensje są pewne?
Na wszystkie pensje generalnie, bo to jest cały paragraf, więc jeżeli tak będzie trzeba zrobić, to już zostały podjęte w przypadku urzędu odpowiednie kroki.
Mhm.
Po pierwsze, zostały wstrzymane nabory na wszystkie stanowiska, te nieobsadzone, a także te, które będą się zwalniać, chyba że jest to stanowisko wymagane przepisami, ustawą musi być obłożone. Jeżeli chodzi o tak zwane umowy na czas określony, to można było je przedłużyć już na czas nieokreślony. Ta decyzja została niepodjęta. Pracownicy otrzymali umowy jedynie na trzy pierwsze miesiące roku przyszłego.
Jednocześnie ta sama Rada Miasta nie podnosi podatków. Wiele samorządów, jak na przykład Rybnicki, podniosły do maksymalnej stawki, o dwanaście procent podnoszą podatki od nieruchomości. Wywóz odpadów także powyżej trzydziestu kilku złotych w Wodzisławiu to minimalne podwyżki.
Rada Miasta nie podnosi podatków od czterech lat.
A pan by był za podniesieniem podatków?
Pierwsze dwa lata próbowałem tej kadencji dyskutować o tym z Radą.
Mhm.
Potem Rada uznała, że powołuje swój zespół i za każdym wynik zespołu jest taki, mamy większość podatków, nie podniesiemy. W tym roku, e, proponując budżet, już po uchwaleniu podatków w październiku, proponowałem Radzie, aby rozważyć jeszcze raz korektę i w listopadzie podnieść podatki, ponieważ zabraknie nam środków na bieżące funkcjonowanie miasta, jeżeli nie wydarzy się jakiś cud finansowy. W zamian za to mamy spektakl dodatkowych obietnic, festynów, zadań inwestycyjnych i wielu innych rzeczy.
Z tymi festynami to niech pan nie przesadza. Sam pan mówił, że w tym roku nie będzie Dni Wodzisławia, nie będzie Reggae Festiwalu, takich sztandarowych imprez.
No właśnie, ja nie przesadzam, bo to, co powiedziałem, to zapisałem w projekcie budżetu, bo uważam, że jeżeli trzeba dokonywać cięć, to zachowanie miejsc pracy jest tu rzeczą najważniejszą w niestabilnych czasach.
Mhm.
W tym samym momencie Rada Miasta proponuje pół miliona na między innymi festyny w dzielnicach i wydatki bieżące i dodatkowe pieniądze na promocję miasta, na przykład poprzez sport. Zadanie ważne, pytanie, czy jednak wynagrodzenia nie są ważniejsze.
Panie prezydencie, jeżeli chodzi o wydarzenia kulturalne, one będą obcięte w tym roku?
Zgodnie z przyjętym projektem budżetu, tak.
Mhm. Te wydarzenia darmowe, a myśli pan o powrocie biletowanych imprez?
To wszystko jest przed nami. Jeżeli chodzi o wydarzenia darmowe, nie zmieniło się nic od naszej rozmowy.
Mhm.
Nie ma w tym momencie środków i trudno mi jest powiedzieć, żeby te środki się znalazły, skoro początek roku przyniósł nam takie informacje, jakie przyniósł, że tych środków na koncie nie ma tyle, ile ktokolwiek mógłby się spodziewać. E, to jest raz. Po drugie, no możemy mówić o pewnej mechanizmie związanym z biletowanymi imprezami. Pytanie, jaka to będzie cena i czy będzie satysfakcjonująca dla klientów w zamian za repertuar.
No tak, ale w zamian można odzyskać V A T, to jest kuszące dla samorządowców.
Dlatego będziemy szukać jakichś rozwiązań.
Mhm.
To jest na pewno jeszcze przed nami.
Panie prezydencie, narzeka pan w porannej rozmowie. Słuchacze, mieszkańcy Wodzisławia szukają pozytywów. My też patrzymy na to, co się dzieje w strefie Olszyny. No i Firma Ekookna, która ile planuje tysięcy miejsc pracy tam stworzyć?
Około trzech tysięcy miejsc pracy. Nie, nie narzekam. Ja jestem raczej optymistą i zawsze byłem, ale są takie czasy, że trzeba realnie mówić o tym, co jest i proszę nie traktować tego jako narzekania. Chcę po prostu mówić realnie na faktach o tym, co jest.
Trzeźwe spojrzenie, trzeźwe spojrzenie, tak.
Tak, Olszyny, rzeczywiście fabryka się buduje. Między świętami rozmawiałem z managementem firmy. Produkcja powinna ruszyć w drugiej, trzecim kwartale tego roku. Nic na chwilę obecną nie jest zagrożone. Docelowo kilka tysięcy miejsc pracy. Za pięć sześć lat jest to kilka milionów podatków do budżetu.
To będą prawdopodobnie pracownicy zwożeni do Wodzisławia, podobnie jak się rzecz ma w Kornicach pod Raciborzem, ale nie myśli pan o tym, że tutaj należałoby uruchomić system mieszkaniowy? No i jednak tych mieszkań brakuje. Była próba e, przegrana forsowania na Batorym mieszkań.
No właśnie, no była próba w odpowiednim momencie, jak już te mieszkania mogłyby się budować i równolegle być oferowane z miejscami pracy.
Mhm.
Rada Miasta zablokowała to, uważając, że nie może być tego sukcesu i to jest decyzja Rady Miasta, czy będzie powrót do tego czy innego projektu mieszkaniowego. Na pewno tak, czas pokaże w jakiej formule. Przed nami inne wyzwanie, przed nami wyzwanie związane z transportem publicznym. Już rozmawiamy ze strefą i rozmawiamy z ekooknami, tak aby przygotować system komunikacji miejskiej dopasowany do potrzeb mieszkańców miasta, być może powiatu. To będzie klucz.
Skoro padło słowo komunikacja, bilety pójdą w górę?
Nie.
Nie pójdą. E, cena za wywóz odpadów?
Nieznacznie, to jest około dwóch złotych, ale jest to wynik przetargu, to nie jest wynik decyzji, na którą mogą mieć wpływ inne czynniki niż przetarg.
Żłobek, przedszkole?
Nie ma decyzji odnośnie żłobka poza minimalnymi korektami. To są na stawce żywieniowej i tak dalej. Myślę, że one są uzasadnione. Przedszkola to jest rzecz ustawowa.
A zaraz to pana teraz do przedszkola wybiera się? Mały Kieca?
Tak, mój się wybiera do przedszkola, do żłobka chodzi prywatnego, więc mam rozeznanie, ile płacą rodzice w prywatnym systemie opieki, a ile płacą w państwowym.
Aha. Mhm. Panie prezydencie, to jest rok, który przyniesie wiele, no, no, przynosi, przynosi już na dzień dobry wiele niewiadomych. Jeszcze mamy węgiel w zanadrzu.
Kolejna wspaniała obietnica.
Mhm.
Na dzień dzisiejszy ponad sto siedemdziesiąt rodzin nie otrzymało węgla, które miało obiecane przez premierów tego rządu. Podobno węgiel miał być, a go nie ma.
Czyli ile?
Mówię o ekogroszku.
Mówi pan o tych mieszkańcach, którzy złożyli wnioski.
Tak, tych, którzy złożyli wnioski, węgiel nam się wyczerpał już w końcówce grudnia, ekogroszek. Informowaliśmy wojewodę, on apelował do Ministerstwa Aktywów Państwowych. Z początkiem roku dostaliśmy nowy przydział. sto siedemdziesiąt rodzin jest bez obiecanego węgla, czyli to są obietnice puste.
To, to są te, to jest te półtora z ubiegłego roku, półtora tona, teraz będzie kolejne półtora.
No w tym roku dopiero siedem osób złożyło wniosek, więc tu jeszcze trudno powiedzieć.
Mhm.
Będą na kolejce za tymi stu siedemdziesięcioma rodzinami, którym politycy obiecali z Warszawy węgiel.
No ale mamy cię, chociaż kiedyś mówiono, nikt ci tyle nie obieca, ile kto Kieca. <laughs>
<laughs> Pamiętam to hasło.
Pamiętam, tak.
Mówiło się to wtedy, kiedy obietnicą była droga zbiorcza, która jest rodzinny park rozrywki, który jest kilkaset milionów pozyskanych z Unii, które jest, cóż, wolę takie przysłowie, niż żeby mówili o mnie Pinokio.
Okej. Gazeta Wodzisławska, pytanie na koniec, wróci?
Gazeta Wodzisławska już nie funkcjonowała od roku w tamtej formule jako informator turystyczny. Powiatowy nie jest wstrzymana ze względu na oszczędności.
Dobrze, panie prezydencie, jakby pan mógł życzyć sobie, to co by to było w tym nowym roku?
Przede wszystkim nam wszystkim normalności, spokoju, harmonii i uczciwości w życiu każdym, przede wszystkim społecznym, samorządowym, politycznym.
Mhm. Po- Powiedział w porannej rozmowie Mieczysław Kieca, prezydent Wodzisławia Śląskiego, Arkadiusz Żabka.
Uczciwości.
Wszystkiego dobrego w nowym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Dziękujemy słuchaczom, dziękujemy naszym internautom.
Wszystkiego dobrego.